Jeżeli uwielbiacie miasteczko Twin Peaks, Truman Show albo serial From, to mam wam do polecenia genialną książkową trylogię autorstwa Blake'a Croucha. Jest to historia spokojnego, ale lekko tajemniczego miasteczka Wayward Points, do którego przybywa agent F B I Ethan Burke. No i właśnie nasz główny bohater budzi się w tym miasteczku. Bez telefonu, bez portfela, kompletnie nie wie, jak się tutaj znalazł, a mieszkańcy tegoż to miasteczka niezbyt chętnie z nim rozmawiają. No i tak strona po stronie, rozdział po rozdziale, coraz lepiej poznajemy to miasteczko oraz to, jak straszną tajemnicę ono skrywa. I co ciekawe, Crouch robi tutaj coś naprawdę rzadkiego, czyli zmienia gatunek w trakcie trylogii. Pierwsza książka to taki thriller psychologiczny z nutą paranoi. Druga książka to pełnoprawna dystopia, natomiast trzecia jest to typowa powieść science fiction z krwi i kości. Tempo narracji jest bardzo dynamiczne, rozdziały nie są zbyt długie, a w dodatku większość z nich jeszcze kończy się cliffhangerem, więc naprawdę bardzo ciężko oderwać się od czytania. No i podsumowując, sięgając po te książki nie spodziewałem się szczerze zbyt wiele, natomiast zaskoczyłem się niesamowicie i dostałem jedną z najlepszych trylogii, jakie czytałem w moim życiu. Dajcie znać w komentarzach, czy macie już tę lekturę za sobą i czy poznaliście już wszystkie sekrety miasteczka Wayward Points. I oczywiście pamiętajcie, aby obserwować ten profil, żeby zawsze być na bieżąco z najlepszymi horrorami. Na razie.